No cześć serduszka. Teraz ten filmik wysokości będzie o ciemnej materii. Czyli wysokości pomiędzy gwiazdami jest ciemna materia, wiecie? Słońce produkuje też i ciemną materię. Ciemna materia to jest rozmaterializowana materia, wiecie? Rozmaterializowana cząstka wysokości no, atomu metalicznego, bo tylko wszystkie atomy metaliczne mają ciemną materię swoją. Odpowiednik do swojej odpowiednik do siebie wysokości mają ciemną materię, wszystkie atomy metaliczne, ale tylko metaliczne. I już są różne rodzaje atomów metalicznych, tak samo jest takie same są atomy wysokości ciemnej materii, wiecie? I to już w wysokości przedstawię wam, jak to wygląda na rysunku. A słońce produkuje ciemną materię, wiecie? Dlatego UFO się lata, obudowa musi być wysokości z włókna szklanego, z jakiegoś materiału wysokości ten, z jakiegoś materiału ten, no takiego niemetalicznego, z materiału niemetalicznego, z materii niemetalicznej wysokości, czyli węgla, tlenu i tak dalej, wysokości musi być wysokości zrobione ten, zrobiona powłoka i związków z tymi wysokości substancjami. To jest takie zabezpieczenie wysokości, żeby nikt UFO szybko nie latał. Żeby UFO nikt nie szybko nie latał, bo te mają oczywiście mniejszą wytrzymałość niż żelazne obudowy wysokości, te wysokości z włókna szklanego. Mają mniejszą wytrzymałość. No i a ufam, żeby za szybko nikt nie latał, żeby przyspieszenie było co 5 wysokości, 5 wysokości ten, no na przykład hektopaskali, a nie miliard hektopaskali naraz, żeby przyspieszenie było. No, żeby było po 5 hektopaskali, a nie wysokości miliard. No to jest takie zabezpieczenie. No i to w mgławicy pomiędzy gwiazdami jest wysokości ten, ciemna materia, wiecie? No to już wam przedstawiam. <clears throat> No. To jest atom wysokości metaliczności. Składa się z atomów niemetalicznych wapnia, atom niemetaliczny wapnia, a składa wysokości się na atom metaliczny wapnia. To jest atom metaliczny wapnia wysokości i pomiędzy ramionami wysokości, pomiędzy ramionami wysokości metaliczności są wysokości zalążki metaliczności, zalążki metaliczności wapnia wysokości, widzicie wapnia, że wysokości atom obraca się, tylko te cztery atomy się obracają, Cztery atomy się obracają do zalążka metaliczności. I to jest płynięcie prądu. I tu akurat cztery się wysokości ten. Cztery wysokości atomy się obracają i daje bardzo dużą grawitację wysokości ten atom. I magnetyzm tak samo bardzo duży. Bardzo duży tak samo magnetyzm daje. I grawitację. Bo prąd by był uzależniony, wysokości jakby zalążki były gdzieś tutaj, gdzieś tu wysoko, to by ostatni się tylko prąd kręcił wysokości, no, tak jak jest ten, tak jak jest wysokości w miedzi, ostatni ten atom niemetaliczny w strukturze atomów metaliczności by się obracał wapnia i byłby bardzo duży prąd. Ale jest mały prąd, mały prąd wysokości, on ma mały prąd wysokości, ale duży magnetyzm i grawitację dużą ma wapno. Tak to przedstawiłem. I wysokości rozmaterializować atom wysokości, to znaczy wysokości wybić te wszystkie wysokości, no, atomy wysokości niemetaliczne, atomy wysokości ten, niemetaliczne wybić wszystkie wapnia do zalążków metaliczności, czyli do tej postaci, do tej postaci wysokości. No, wybić te wszystkie atomy wysokości za zalążkiem metaliczności, za zalążkiem metaliczności wybić te wszystkie atomy do tej postaci, to wysokości tutaj mam cztery te atomy, tutaj też cztery, tutaj też cztery, tutaj też cztery, wybite zostały z tego i to już jest ciemna materia, tu w środku jest ciemna materia. I wysokości jak masz złączoną ciemną materię, na przykład miedzi albo żelaza, wysokości i dotkniesz wysokości ten kłódki żelaznej, to wysokości ona pobiera wysokości, pobiera do siebie wysokości, bo charakteryzuje ją tą ciemną materię, że dąży do metaliczności, dąży do metaliczności. To ona pobiera z żelaza wysokości atomy wysokości za zalążkiem metaliczności. Te wszystkie atomy wysokości ten atom by pobrał. Lub by pobrał tylko dwa i tutaj dwa też by zostały, jak jest po jednym atomie. <clears throat> Po jednym atomie. No tak to wygląda. No i to jest wysokości ciemna materia wysokości. No i nic więcej się nie charakteryzuje. Ona dąży do metaliczności. Tak żeby jakby UFO leciało w mgławicy, czy jakiś statek byście puścili w mgławicy do następnej gwiazdy, to by został rozmaterializowany. Rozmaterializowany by został. <clears throat> I by echo po nim zaginęło. I by echo po nim zaginęło. No, buźka, buźka.